Dawid, powiedz mi, jak ty się czujesz przed tym kolejnym meczem, bo ostatnio dosyć często i regularnie pojawiasz się na boisku.
Ja się czuję bardzo dobrze. Też nastroje w drużynie uważam, że są dobre. Łapię te minuty, wchodzę w tę końcową fazę meczu i zawsze jak wchodzę, to daję z siebie 100%. Mam nadzieję, że trener to docenia i mam nadzieję, że będę dostawał coraz więcej szans w każdym kolejnym meczu.
Tych argumentów trenerowi dajesz stosunkowo dużo, bo ostatnio zaliczyłeś chociażby asystę, chociaż na boisku spędziłeś zaledwie kilka minut.
No tak, udało się asystować do Patryka Skóreckiego. No takie jest moje zadanie, żeby wejść właśnie w ten moment meczu, gdzie już większość zawodników jest zmęczona i pokazać swoją jakość i szybkość, którą pokazałem właśnie w tej ostatniej akcji.
A powiedz mi, dla ciebie to jest zaskoczenie, że tak dobrze zaczęliście, bo 6 spotkań, 5 zwycięstw, 1 remis, czołówka tabeli, czy raczej patrząc na jakość drużyny w codziennych zajęciach, raczej się tego spodziewałeś?
Nie no, uważam, że my po prostu patrzymy na każdy kolejny mecz i skupiamy się właśnie na każdym najbliższym i wychodzimy na boisko i dajemy z siebie 100% i w każdym spotkaniu staramy się, żeby zgarnąć 3 punkty.
Bartek, powiedz mi, czy ty pamiętasz w swojej historii gry w piłkę tak udany początek sezonu, jak masz w tym sezonie, bo nawet w czwartej lidze tak dobrze nie zacząłeś.
No nie, chyba takiego początku chyba nie przypominam sobie. Na pewno jest to udany początek w moim wykonaniu, no na pewno jeżeli chodzi o liczby, tak? Jeżeli chodzi o grę, no to wiadomo, że zawsze jest coś do poprawy, ale ja zawsze będę powtarzał, najważniejsza jest drużyna i fajnie, że jako drużyna fajnie zaczęliśmy i tego się trzymajmy.
No właśnie, a czy drużyna w twoim odczuciu, patrząc na tą codzienną pracę, która się przekłada później na mecze, jest już w optymalnej formie?
Wydaje mi się, że tak, no wyniki pokazują, że jesteśmy naprawdę w dobrej formie i mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej, bo nie ma co ukrywać przed sezonem, jakby ktoś mi powiedział po tych pierwszych trzech sparingach, że będziemy mieli tyle punktów po 6 kolejkach, no to chyba by się popukał po głowie, za przeproszeniem, a tutaj ja widziałem, że będziemy dobrze przygotowani, że mamy jakość w zespole i to pokazujemy od początku sezonu.
Przed wami mecz z Unią Skierniewice, Unią, która zaczęła punktować, którą prowadzi były trener Kamil Socha, a w której jest też kilku zawodników, którzy grali w GKS-ie, między innymi Dawid Dzięgielewski.
Co wiesz o przeciwniku, który na pewno przyjedzie tutaj i będzie chciał sprawić taką niespodziankę jak chociażby Świt, urywając punkty GKS-owi?
Wydaje mi się, że każdy zespół, jaki tutaj by nie przyjechał, będzie chciał się pokazać na tym stadionie. Widzicie, za moimi plecami murawa jest fantastyczna. Na pewno dużo kibiców przyjdzie, każdy zespół chce się tutaj pokazać jak najlepiej. Czy to przyjedzie Unia, tak jak ostatnio Świt dobrze się pokazał, ale mam nadzieję, że będziemy trzymać tą twierdzę tutaj w Bełchatowie i jakby nie patrzeć, w 2023 roku jeszcze tutaj nie przegraliśmy i mam nadzieję, że ta twierdza będzie cały czas podtrzymana i ta forma cały czas będzie na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o Unię Skierniewice, na pewno analiza przeciwnika będziemy mieli dzień przed meczem. Jakieś tam mniej więcej już trener wczoraj nam jakieś mniej więcej sytuacje pokazał, jak mamy się zachować w pewnych aspektach, czy to w ofensywie, czy w defensywie. Dzisiaj kolejny trening, kolejne gdzieś tam pewnie zadania będą zadane przed sztab szkoleniowy, a my będziemy musieli je wypełnić i na pewno trener je wdrąży w mecz sobotni.
Wspomniałeś o tym, że GKS w tym roku jeszcze na Sportowej nie przegrał, więc teraz takie pytanie troszeczkę z przekąsem. Kiedy kibice zobaczą gola Bartka Bartosiaka na Sportowej, bo na razie strzelasz przede wszystkim na wyjazdach?
Też bym chciał to wiedzieć. <laughs> Ja mogę strzelać na wyjazdach, a inni mogą strzelać tutaj na Sportowej. Powtórzę jeszcze raz, dla mnie najważniejsza jest drużyna i najważniejsze, żeby drużyna wygrywała. Niech inni strzelają, niech wygrywa GKS na Sportowej, ja mogę to czynić na wyjazdach, nie ma problemu.